Się zaczęło.
Przedstawiasz się?
No.
Co?
No. <laughs> Nazywam się Gucio. <laughs> Aj tam. Przedstawiać się.
Cię potrącę, człowiek.
<laughs> Wreszcie ktoś mi wypłaci kasę.
Co?
Mówię, wreszcie ktoś mi kasę wypłaci.
Kurde, po Boże pojechałem.
Ale podejść na chatę.
Czy dopiero wysłaliśmy? Co?
Dobra, ja mam limit tego na 15 minut ustawiony.
Ja pierdolę.
A kogo?
Ciebie, kurwa.
Ja nie mogę.
Patrz, odwaliłem.
Gdzie?
No tu. Chodź tu.
No, to dobra, to że pracownika nastawię. Co? Pokaż. Co to jest?
No bo to było za ten, zasiane, a ja niechcący tu wjechałem z pługiem.
Panie, to nasze nasiona, nasze nasiona, nasze nasiona, a idą na marne.
Jest kurwa.
Panie, co ty robisz?
Bo mi się opuściło niechcący, to za ciebie.
Dobra, to się nie spuszczaj nam na pole.
Co?
To się nie spuszczaj nam na pole.
Ja cię nie rozumiem tu teraz.
<laughs> Mówię, nie spuszczaj się na pole.
No. Cześć, zaraz będę.
Spoko, spoko. Au, zlagowało mnie. O kurde, krzywo. Jesteś już?
No.
O, fajnie. A ty co siejesz tam w ogóle?
Ja?
No.
Dobra, albo w stronę kultury.
A ten siewnik w ogóle jeździ, czy on stoi w miejscu? Gdzie ten siewnik jest?
No stoi.
A tam, a dobra.
Weź się trochę mikrofon przycisz, co?
A właśnie ja mam na najniższym poziomie. I tam... Jak wyciszę, to wyciszę i ciebie, i grę. W sumie. Powiedz coś teraz. O kurde, źle się słyszę.
Pamiętasz te żniwa, co tutaj byłeś wtedy?
Ta.
To było fajnie. Przypomniało mi się to.
Czekaj, te żniwa co ciapkiem jeździliśmy?
No.
No to ile to było lat temu?
No kurwa.
3?
Nie no, więcej.
Więcej?
No kurwa.
O fuck. Nie no, 3 maksymalnie, nie może być więcej niż 3.
Nie no, więcej. Nagrywasz też?
Tak. Ciekawe, czy ciebie też będzie słyszeć, bo tego programu jeszcze nie testowałem.
Wiesz, ja nie wiem, czy mi się nagrywa, bo coś tam stykło mi, nie wiem właśnie.
No, jak coś to wiesz, jak ci się nie nagrało, to nie zapisuj gry później.
No.
<laughs> Dobra, kosić pole 4 razy i nagrać jeden odcinek.
No.
Mówię tak chamsko, kosić jedno pole 4 razy i nagrać jeden odcinek.
Ile razy już to nagrywaliśmy?
To już trzeci raz.
A nie czwarty? Co?
Nie pamiętam.
<laughs> Zgubiłem się po 10. razie.
No tak, dosłownie. No, ej, ty już nagrywałem 5 minut. Na ile minut nastawiłeś?
Sobie?
No?
Potem się, wiesz, ustawił. Znaczy jeszcze raz ten, drugą część nagram. Bo ty masz, będziesz miał u siebie już dwie części, tak jakby, nie?
No, nie.
Tą, co na poprzednim nagrywaliśmy, co mi się nie nagrało wtedy, to ty wrzucisz se. I to teraz nagrywamy.
No, można by powiedzieć. Dobra.
Ile masz procent?
81.
Na jakie to krzesło wkurwa, jak piszczy.
<laughs> To się nie wierć.
Jak jest niewygodnie, no to wiesz.
Aj tam, aj tam. To co, kiedy wpadasz do nas?
Co?
Kiedy wpadasz do nas? Wow, omijak.
Co?
Mówię, kiedy wpadasz do nas?
Do Szwecji.
A jak?
Jak kasy dostanę, znaczy, bo ASG sobie kupuję od kolegi.
Co zrobiłeś?
Co?
Co ty powiedziałeś?
ASG sobie od kolegi kupuję.
Aha.
Jak kasę potem mu zbieram znowu, no to jakoś tam wpadniemy do was.
<laughs> No ja liczę na to. Najlepiej na wakacje.
Czemu na wakacje?
Bo wtedy najcieplej jest. Tu w Szwecji to, mówię ci, pogoda jest zaskakująca.
Co to?
Tu potrafi w środku lata deszczu, aż śnieg padać.
Co to było? Słyszysz?
Dobre pytanie. Czekaj, gdzie?
Myślałem, że nas rozłączyło już.
Nie, gdzie jest traktor z przyczepą?
Tu stoi, zaraz ci podjadę.
O, widzę, widzę, widzę. Dobra, a podjedziesz? Dobra.
Jak jeździsz z kamerą w tym w traktorze, czy jak?
Raz taki, raz taki. A ty jak?
To tak samo.
A włącz kierunkowskazy. O, panie. O, mygają w tekst nawet. A teraz a włącz koguty.
Masz. Nie, nie ten, nie, nie, kurde, nie mogę.
A ty koguta nawet nie masz, a czekaj.
Ale i tak nie mogę. Weź wyjść na chwilę z kombajna. Którym to włączasz?
Kontrolem i kółkiem. Kółkiem, nie o.
No to wziąłem kółko. To mów, że zero.
<laughs> Powiedziałem kółko? Jak? Ja nie mogę kółko. Ja pierdzielę.
No to...
Nie mi chodzi o zero mi chodziło, tylko nie wiem dlaczego kółko powiedziałem.
Ja pierdolę. Tylko nie wiem, dlaczego kółko powiedziałem.
Powiedziałem kółko?
No chodziło ci o zero, ale powiedziałeś kółko.
Wow.
Pa, jaki bany kopię.
Co jest? No, czekaj, dlaczego?
Ja coś czuję, że to mi się nie nagrywa, nie? Się w tym...
A i tam przewrażliwiony jesteś.
No wiesz, po czwartym razie już trochę wkurza to.
<laughs> O Boże, jak... <laughs> Wiesz, ja ten kawałek wytnę, wiesz?
No,
Ja ten kawałek wytnę, wiesz?
no lepiej tak.
<laughs> Jak to głupio zabrzmiało i ja nie mogę.
Ja tego nie będę montował chyba.
<laughs>
Wiesz, nie mam jeszcze dobrego programu.
To od razu wrzucisz?
Chyba.
A, no to w sumie tak, jak ty wrzucasz, to też lekko film obrobię, ale nie będzie wycinał.
Znaczy wiesz, nic takiego tutaj nie robimy, że trzeba to wyciąć czy coś.
<laughs> No nie strzelamy wariatów.
Laguje ci się coś?
Nie.
No to dobrze jest.
Na razie internet nas lubi.
O, chyba się ten komputery już boją do tego.
Ty, ale zaraz wykrakamy, zaraz są taki zlak złapie, że mówię wam.
Ty, ale to może wytnij to, co mówiłem, że po czwartym razie już dopiero.
Tak głupio, tak, bo wrażliwy chłopak, no bo już tak po czwartym razie. <laughs> Ja nie mogę. Zaraz to zhejtowane by było.
A?
Jakbym to pokazał któremuś koledze, to by zaraz coś powiedział głupiego.
Kupujesz sobie szesnastkę Farminga, czy nie?
Ale to dopiero pod koniec 2016 wyjdzie.
No. Ja sobie chyba poczekam na 17 już.
Panie, po co? To z kim ja będę grał?
Od Giantsa będzie wtedy od 17, będzie od Giantsa.
Ale z kim ja będę grał w Farminga?
Czekaj, bo 16 od kogo będzie?
No, od tej samej firmy.
Od Giantsa.
Aha.
Nie.
W sumie czekaj. Giants to tylko współ tego.
Ona co 2 lata chyba robi.
Giants cały czas. Bo...
Nie wiem.
Nie wiem, czy wiesz, co za program. Giants Editor, to gdzie robisz te modele 3D. To od samego początku były tam robione.
A wiesz, ty, mój kolega, nie? Ma ten, też Farminga 15, nie?
Tylko że on ma jakiegoś, nie wiem, coś, nie wiem, jakiś specjal czy coś. Że wiesz, że wchodzi sobie w chyba w Yandex Editor czy coś takiego, nie?
A, ja też tak robiłem, tylko teraz na Macu nie mogę. Ja sobie też robiłem własne mody.
Nie, i ten. Odcinek też moc to jest, ale tworzył sobie własną mapę, nazywał sobie ją i w ogóle.
Ty, ja miałem trzy mapy zrobione. Jedną miałem na... Ty, zrobiłem buczek.
No on też zrobił właśnie.
Zrobiłem buczek, później zrobiłem wioskę tam, gdzie moja babcia mieszkała i taką zmyśloną mapę. I
A ten wasz pies jeszcze żyje?
nasza babcia?
No, wasz pies i wasza babcia.
Pies? Nie wiem, a babcia to żyje cały czas. A czy pies? Nie wiem. Pies wiem, że został, że uciekł.
Gdzie?
Aha.
Czemu? Jak? Kiedy?
No któregoś dnia się zerwała i wybiegła po prostu z podwórka.
Tu kiedy jakoś niedawno, czy co?
Chyba tak.
O.
No ale wiesz, no jednak nie wiem, czy ten pies da radę przez morze przepłynąć.
Lecimy tak.
<laughs> I tak chamsko. Za 2 dni tak pod drzwiami pies nasz leży.
A jak go nie wpuścili, jakbyście go nie wpuścili, to by wam na ten, na wycieraczkę pod drzwiami nastał.
Ja nie mogę, ale ja bym tego psa po prostu, mówię ci. Ja
Ile już nagrywamy?
13 minut i 20 sekund.
Dobra, to mi już się nie nagrywamy.
A mi jeszcze nagrywa przez minutę i 30 sekund.
No to jeszcze chwilę sobie pogram. Potem jeszcze raz włączymy.
Ja potem tak, zobaczę, jak tu się wideo nagrało i później chyba spać spadam.
Co?
Ja po tym nagraniu chyba spać spadam.
To czekaj, no to nagramy to. I do mnie, do ciebie jeszcze jeden sobie nagramy, taki dłuższy trochę.
Zobaczę, czy nie zasnę. O to chodzi.
Bo mi wzięło nagranie, rozumiesz to? Kurde, tak długo w to nie grałem.
Dobra. No to <laughs> odcinek trzeci będzie za niedługo, co nie, Kacpero?
No. To już jest trzeci.
<laughs> Kacper to jest drugi odcinek.
Trzeci.
Mój drugi.
No, twój drugi, mój pierwszy. Znaczy tak wiesz, tamtego.
Dobra.
Jakbyśmy dodali do siebie, to...
A, dobra, chyba, no dobra, nie chcę się tego chyba nakręcać. Usiądę ładnie. Ładnie tu za...
Nie umiem liczyć, śpiący już jestem.
Kasper, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Mamy 30 sekund, żeby się spotkać. Gdzie ty jesteś? Szybko, Kasper. Dasz 20 sekund. Kasper, biegnij w moją stronę.
Pan chłopy.
Ho, ho, ho. 15 sekund jeszcze. Och, dobra, jest. Jest git, jest. Stój, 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 panie, gdzie spędzisz?
Kurwa, gdzie ty jesteś?
<laughs> Z tyłu za tobą cały czas. O! 5, 4, 3, 2, 1.
Czekaj, stój, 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 stój.